Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, a to jest Zagrajmy w Heroes trzy of Might and Magic The Shadow of Death. Ehm, I tak, no złota edycja ogółem. To już jest czwarty odcinek, tak, to jest czwarty odcinek, bo e, w poprzednim <laughs> odcinku, że mówiłem, że to jest czwarty, a to był trzeci, jak naprawdę, dobra, nie będę mieszał już na samym początku odcinka. E, generalnie tak, to jest czwarty odcinek, pierwsza część z jakiegoś scenariusza, jeszcze nie zastanawiałem się nad wyborem scenariusza, jaki wybiorę, nie wiem. E, jakiś, który tak, zbudowany jest aktualny do pokonania wrogów. Miasto Ksatras poszukuje Grala, aby przyspieszyć ten proces. Rada miasta oferuje bajeczną nagrodę temu, kto go im obdarzy. No nie wiem. Mm. Wojna planowana. Zazwyczaj wybieram tylko takie właśnie tarcze i to. Pokonanie wrogów i e, utrata wszystkich miast i bohaterów tutaj. Zawsze tak wybieram, a można w sumie zdobycie miasta. No zdobycie miasta szczerze nie. Kopalnie, pokonanie wrogów? Nie, no też nie za bardzo. Zdobycie artefaktu lub pokonanie wrogów. Hmm. Przeklęta misja, no może nie, koniecznie. Um, czekajcie, zebranie armii. W minionych stuleciach smoki rządziły tym królestwem. Czy ta historia się powtórzy? Oczywiście z twojej pomo- z twoją pomocą? Nie wiem. To raczej nie. Dżihad też nie wiem. Jeszcze się zastanawiam. Nowi przybysze? Można spróbować. Ale lochami sobie zagram generalnie. Tak myślałem, że zagram. Ogólnie zauważyłem, że nie ma bohaterów. Tak, tak, teraz sobie o tym pomyślałem. Ej, właśnie, czemu nie ma bohaterów, którzy nie mają ze specjalności pierwszą jednostkę z danego zamku? Gunnar to jest ok, bo ma logistykę. A nie, jest, okej, to wybaczcie, mi się pomyliło widocznie. Są gnole tam też pamiętam, chyba był jakiś. Są, są, tak mi się wydaje. Wydawało mi się. Sorry, pomyliłem się. E, dobra, Gunnara gene- generalnie. Weźmiemy sobie tak. I złoto. Zastanawiam się. Problemem ostatniego roku była gospodarka rabunkowa. dwanaście miast zajmuje już e, wzgórza magariańskie, które zawsze były ze, za małe. Bogactwa tej ziemi są bardzo niewielkie. Te nowe miasta zajmują ziemię, które ci się sprawnie należą, należy. Musisz podjąć walkę i odebrać to, co twoje. Ho, ho, ho. No dobra, dajmy wieżę. Trudny. Trudny ogółem jest poziom trudności mapy. Hmm. Czekajcie.
Dobra, zróbmy tak. Być może mi się uda. Nie czytam fabuły, jeśli chcecie, to sobie przeczytajcie. Mi to nie jest przydatne dla mnie. Czemu jestem Lore? Aha, bo dwa zamki są. Lorelei, czy jakoś tak. Odkrywanie, no <laughs> beznadziejne, ale okej. Ona ma harpie. No dobra, trudno. Szczerze, dwoma zamkami nie lubię grać na samym starcie. Hmm. Zobaczymy. E, dobra, tutaj najpierw tak, Lorei. Zobaczmy. Hmm. Jak ci się z oczu patrzy, kolumno. Hehe, suchary. Dobra, nie no, bierzemy tak, w ten sposób. No, tu bierzesz klejnoty, tutaj pewnie gdzieś w tę stronę jest bohater. Odporność, odporność możemy. Gnole tu są jakieś. Można gnole pokonać. Hmm, może być ciężko, ale wiecie. Raczej, raczej damy radę. Tylko trzeba osłabić najpierw. Tak, w nogi mu walniemy. O! Niezłe te harpie. Aha, bo ich jest dziewiętnaście aż w sumie. Ona ma specjalność harpie. Okej. Myślałem, że będzie ciężej. O, jeden, świetnie. Zrobisz coś? No nie. To łatwym łupem. Tysiąc kaski, no wiecie, najlepiej, najwięcej. Nawet łatwo nam się, łatwo po prostu zdobyliśmy tą całą jezioro klejnotów, chata proroka, zobacz. Kula przeciwstawienia. Nie, no nie wiem, czy to znajdę. O tak, Gunnar. Gównar, hehe. Czekajcie. W ten sposób. Rady Miasta tu nawet nie ma, świetnie. Ale jest ta balista, nie, bez sensu marnować kasę. Logistyka, fajnie, on będzie dużo chodził. Daleko przede wszystkim. Doświadczenie i może odkrywanie, <laughs> nie, nie dzięki. To tylko zapełnia nam sloty w umiejętnościach. Tam mówiłem, możecie sobie czytać. Mnóstwo przeciwników halabardnicy. Może być źle, więc ja może pójdę na dół. Okej, mapa jest mała. Powinniśmy dać w sumie radę. Chociaż nie wiem, jak to będzie. Magia ognia? No, dajmy magię ognia. Co tam? Hmm. Ho, ho, ho. Niech się już jakieś jednostki rekrutują. Żeby, wiecie, przez ten tydzień już wszystko rosło wojsko, a ja będę później, pójdę, idę na kapital. A, no, walka, świetnie. Zwyczajne te troglodyty.
Troglodyci. Dobra, no tak. I zaraz troglodyta je dobije. O, świetnie, nie, nie trzeba nawet dobijać. Jeden, jedna harpia, no cóż. Mm, trudno. No dobra, doświadczenie, finanse, ona się zwróci. Znaczy ją nie kupowaliśmy, więc wiecie, to się zwróci za, za te wszystkie skrzyneczki, które wzięła. Mądrość, tak, <laughs> mądrość trzeba mieć. Rusałki. Mm, to się może przydać. Tu jest jakiś artefakt, miecz sprawiedliw- sprawiedliwości. Jak tam się dostać? Aha, okej, ja myślałem, że tak, tu jakoś wejdę. Opuszczona kopalnia, strażnicy wataha przeciwników troglodyci. No, będzie ciężko. Dobra, teraz idziemy pod Kapitol. W tym zameczku, o ile się nie mylę, to będzie łatwiej, ponieważ... A, nie będzie łatwiej. Czarci krąg, dobra. Potrzeba nam drewna, więc będziemy musieli jak najszybciej przejąć tartak. No, szkielety. Serio. No, to on jest takim, wiecie, supportem. On, wiecie, jakby harpii źle poszło w walce, to on podejdzie. No dobra. No ale troszeczkę straciliśmy harpę, ale powiem wam, że ta Lorelei jest nawet spoko. Tutaj też jest jakiś strażnik, trzeba klucznika znaleźć. Um, widzę, że ta mapa jest chyba fabularnie też przygotowana bardzo. O, fajnie, rusałki się przyłączyły. Zawsze coś pełno tych kopalni. To jest dosyć śmieszne. Ale dobra. Mm. Ej, dobra, targowi, yy, tfu, zameczek, znaczy ten, cytadelę. Mm, doświadczenie i finanse. No, nie, nią nie będziemy jakoś zbytnio wchodzić w mądrość, mądrość cyklopa. Będziemy, będę się starał zdobyć mistrzy o, u niej finansów i później, później nie będę zbierał, będę po prostu złoto zamiast expa wybierał. Ogółem tak. Fajnie mamy taktyczkę. Możemy podejść jak najbliżej, nie ma sensu. Możemy tak. Rozpocznij. Tak, go zablokujemy. O kurde. Dobra, przynajmniej na dwie tury jest zablokowany. Tego możemy osłabić. Um, ty obrona... O. Dobra. O, serio. Stań tu. No i łucznik atakuje i... Bam. E, logistyka zaawansowana. Zobaczmy, co mają przeciwnicy. What? Chyba się do niego przyłączył, coś mi się tak zdaje. <laughs> Żywiołak magii. Już? Troszeczkę nie ten. Mm, targowisko. Świetnie. Tutaj możemy... Tutaj nic. Oszczędzam ogółem drewno. O, niebieski się pojawił. Niebieski przy... O, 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 o.
O kurczę. A, wracamy. Tutaj też się ktoś pojawił, ale zniknął. Znaczy to był chyba ten niebieski. Tak. On chyba tu był właśnie gdzieś, o tu. I tutaj też ktoś był. Dobrze pamiętam. Ehm, ratusz na pewno. I tutaj trzeba coś zainwestować. Ehm, na przykład złe oczy. I może sobie ulepszę harpię. Mm, dobra, ty z logistyką możesz polecieć daleko. Mm, doświadczenie, siareczka. W tym garnizonie nic nie ma. Grupa przeciwników. Nie wiem, czy warto. Trzeba było to przewidzieć. Czeka cię walka. Aha. No, to jakaś trudna ona nie będzie. Możemy tak podejść i tutaj zostać przy tym łuczniku. Rozpocznij. Czekamy. O, ładnie. Mm, ładnie, ładnie. Czekajcie, podejdziemy jeszcze tyle. Y, tym podlecimy tu. I w ten sposób prawdopodobnie zabijemy. Dokładnie. E, tak zabijemy i podejdziemy na pikinierzy. O, zabił jednego. <laughs> Dobra. E, no, coś tu wiedziałem, że coś tu będzie. Bierzemy moc. Tylko tak, wracamy do zamku, bo w sumie nic nam tu nie zostało. Chociaż możemy zahaczyć o meduzy. Dobra, niebieski wrócił. To jest dobry znak. Możemy się jeszcze przejść na dół i zrobić to tak. Niebieski tam się gdzieś skrył, więc możemy tu łatwo pochodzić. I w tę stronę udamy się. Meduzy. Eee, czarci krąg, bo już tydzień. Cytadela. Okej, to jest spoko opcja. On tam nam chodzi, tam jest prawdopodobnie jego teren. Tam oczywiście sobie czytajcie, jak chcecie. A, mm, logistykę weźmiemy jej. Mnóstwo krasnoludów. Nie. Walka znowu. Oni irytują tą, tymi walkami. Patrzcie, on w ten sposób. On podejdzie, walnie troglodytów. No i popa. I tak, tak, tak. Harpie powinny się przyłączyć, bo mamy specjalność harpie. To chyba coś daje, o ile się nie mylę. Eee, I oni są z naszego zamku, to też coś daje. Dobra. Fajnie by było, jakby się przyłączyły. Byłoby całkiem okej. Przyłączy się? No.
Może za chwilę. No, podlećcie. One się na troglodytów będą rzucać. Błogosławieństwo i na tą... O. Fajnie podleciały, tak wiecie, blisko fajnie. Walnij, ładnie. No ale tu będą, no troglodyta takie mięso ofiarne, czy tam armatnie. A cofnijmy się nim. Czy ja coś zrobię? Podlecą. Tego, co jest najbliżej. O, w ten sposób. Ten będzie wspierał z tyłu. Okej. Ładnie. Tu, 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 tu. Dobra. Pełno zwłoków w ogóle. Sześć troglodytów. Mamy klucznika niebieskiego i co to nam daje, to nie wiem. Zaraz się dowiemy. Klepsydra niebieskiej godziny. Co to dawało? Aha. Okej. <laughs> Niebieski klucznik jest tu. Świetnie. Po prostu idealnie. I tak. My idziemy po klucznika, tak. Alore, Rej, coś tam. Zostawmy tych pikinierów. Aż tak drewno nam nie jest potrzebne w tej chwili. A oni mogą tutaj strzec na przykład garni- przed garnizonem. Chociaż zawsze osłabią tego wroga, ale wątpię. Ale zawsze coś, nie? Albo przestraszą. <laughs> Pikinierzy, no wątpię, ale... Tak, oczy. I bierzemy miecz sprawiedliwości. Nie wiem, co to daje. A, o! Pięć, pięć do każdej u, u podstawowej umiejętności. Wow. Znaczy... No, świetnie. Po prostu idealnie. To nam dużo da. Um, no, coś tutaj niebieski szaleje. Uhuhu, wracamy. Um, oczy, więcej oczu i bierzemy kolumnę oczu. Tam lore Ej nie potrzebuję. Na razie nic, bo nikt, nikt nie atakuje. Tutaj możemy zajść. Podlecimy w ten sposób. On pójdzie do góry, nie zdąży, świetnie. No i harpia. Hadzia! O, nie zabiła. Dobra, dwie harpie. Hmm. Pierwsza pomoc, nie, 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 dzięki. Wataha. Tu gdzieś było jeszcze więcej. O, tu jest ten, przeklęta świątynia, nawet nie wiedziałem. Ym, No nie wiem. Jestem co do tego przekonany. Więc tura... O, osłabiły go pewnie te gryfy, albo się przyłączyły. E, bo oby nie. Ulepszamy oczy. <laughs> Tak dziwnie brzmi. Ulepszamy oczy. <laughs> Dobra. I chyba go zjedziemy szybko. Hmm. Gryf jest najszybszy, więc tak robimy. Hmm. Czekajcie, zrobimy to tak. Następny. Następny, o. Czekajcie, tak. Następny. Tak. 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 Następny i tak. Rozpocznij. Strzelamy mu włócznika. To jest jedyna strzelająca jednostka. Podlatujemy kawałek. Um, strzelamy. O, fajnie. Tu jeden łucznik nam nic nie zdziała raczej. Ten ma kulę. No i słabo ma ten wróg trochę. Uciekł. Okej. Nieodwiedzone. O, kolejny. I to jest ten, co... Dobra, fajnie, bo można sobie ustawić wojsko podczas tego walki. To nawet się opłaciło mieć to. Znowu ten sam błąd. Hmm. W ten sposób. Jakoś... Czekajcie. Ty do rogu. Ty tu. Ty tu. I ty tu. Rozpocznij. Ranimy mu tego. O! Tutaj widzę, już trochę pomyślał. On ma psalm mocy, więc fajnie by było pozbyć się mu tego bohatera. O kurde. A, świetnie. Czekajcie, o, w ten sposób. Oni są mocni dosyć. Mm. Tak i tak. O, świetnie. <laughs> Mi dopisuje szczęście. Finanse? Nie, no, finansów nie będziemy zagradzać. Wiecie co? Możemy już spróbować zaatakować niebieskiego. Nią wracamy. Mm. Okej. Dobra. Zielony coś ma? Nie ma. <laughs> Czy to jest koniec niebieskiego? Nie. <laughs> W ogóle o czym ty, Ferytus, myślisz? Koniec niebieskiego. To by było za ten. Mnichów mu kupimy. O, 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 o. Wiecie, co on tu ma? <laughs> Świetnie. Brawo dla niego. Kupimy tutaj tych mnichów. Zawsze coś. Stoi na obronie. Tutaj też przynajmniej jedną jednostkę. O, <laughs> idealnie. Uciekł. On tam coś ma pewnie. Pokażę się, iż, że on coś tam ma.
O, tu jest ta kula, więc będziemy mogli ją oddać. Tutaj dostaniemy wiwerny, to na razie nie potrzebuję. Jakoś mi nie śpieszno. Ym, tutaj Lorelai. Dobra, na razie tak zostawmy to. Ym. Czekajcie, ile tam jest ich? Wataha. Dobra, wiecie co? Generalnie możemy kończyć ten odcinek. Trochę przejęliśmy tu już jakiś zamek, więc jest ok. Niebieskiego żeśmy tak jakby do muru przyparli w tej chwili. Myślę, że takim akcentem możemy zakończyć ten odcinek, więc dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć, na razie, pa pa.